Proszę Państwa, w narożniku niebieskim ten zawodnik w zawodowym oktagonie od dwóch lat. W walce dąży do zwycięstwa przez nokaut lub poddanie swego przeciwnika, by nie zostawić werdyktu w rękach sędziach punktowych. Reprezentant Arrachion M M A Iława, Patryk Duński! W narożniku czerwony ten trójmiejski prospekt mieszanych sztuk walki to fenomenalnie zapowiadający się fighter. Dwukrotnie w zawodowej formule kończył rywali w pierwszej rundzie starcia. Wywodzi się z karate Shotokan. Dziś po raz trzeci stanie do zawodowej walki M M A. Reprezentant Mighty Bulls Gdynia i Pirania Gdynia. Panie, panowie, Kacper Polish Machida Formela! Pojedynek odbędzie się na dystansie trzech rund po pięć minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder.
I zaczynamy już te najważniejsze pojedynki gali Slava Republic. Niepokonany Kacper Formela dwa zero rekord będzie rywalizował z Patrykiem Duńskim, bardziej doświadczonym, bo mającym na koncie pięć pojedynków. No szykuje się naprawdę kawał dobrego, dobrego pojedynku.
No przed nami starcie tak naprawdę dwóch, za, dwóch młodych zawodników, z których każdy jest wschodzącą gwiazdą M M A i obaj, w obu pokłada się ogromna nadzieja. No Kacper Formela, dość powiedzieć, że w zeszłym roku uczestniczył. O, i mamy pierwszy raz na tej gali, na szczęście.
Już mamy przerwę poniżej. O, zabolało, zabolało to Patryka Duńskiego. pięć minut.
Teraz zawodnik będzie miał pięć minut na dojście do siebie, bo ten, ten cios poniżej pasa na pewno nie należy do najprzyjemniejszych. Oczywiście zawodnicy mają ochraniacze, ale to, to i tak to czasem za mało, to prawda.
Ale to czasem za mało, tak.
Tak jak mówiłem, Kacper Formela to uczestnik zeszłorocznych Mistrzostw Świata amatorskim M M A w Las Vegas, zawodnik z klubu Piranha Grappling Team wygrał swoje pierwszą, pierwsze starcie. W drugim starciu był już naprawdę od kroku od zwycięstwa, ale na kilka chwil przed końcem pojedynku dał się złapać w balachę i musiał odklepać, ale naprawdę no, nie zmienia to faktu, że jest jednym z najbardziej obiecujących zawodników młodego pokolenia w polskim M M A.
No nieszczęśliwie nam się to zaczęło, ale tutaj już trwają zabiegi takie, żeby <laughs> za moment Patryk Duński był już w pełni dyspozycyjny do, do walki.
Tak, tradycyjne skakanie na piętach i za chwilę powinniśmy być w stanie wrócić do tego pojedynku już, już.
No i wracamy, także pierwsza runda.
Tak jest. Ogromne brawa dla Patryka Duńskiego. Kacper Formela przeprasza i możemy znowu zaczynać. Kacper Formela, pseudonim Machida, no to przede wszystkim dlatego, że wywodzi się z karate, tak jak jego brazylijski odpowiednik. No, zawodnik póki co jeszcze nie tak utytułowany, ale myślę, że ma wszystkie narzędzia do tego, żeby kiedyś w przyszłości być tak dużą gwiazdą jak Właśnie Lyoto Machida, no zresztą myślę, że dąży do tego jak najbardziej. To te starty w Mistrzostwach Świata też głośno mówi o tym, że chciałby się znaleźć w U F C, no nie stawia przed sobą łatwych wyzwań, no bo Patryk Duński to doświadczony, bardzo dobry zawodnik i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.
Już przyspiesza Formela.
Z bardzo dużym szacunkiem do siebie za-, zaczęli, mimo że obaj mają dopiero niedawno skończyli po dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy lata, to z bardzo dużym szacunkiem i z dużym respektem naprzeciw swojego rywala stoją.
No nawet właśnie widać to w akcjach Formeli, kiedy uderza dwa, trzy ciosy i od razu pilnuje się, żeby nie dać się złapać na jakiś kontratak.
Na razie nieco sztywno Duński, ale on ma trochę taki styl, że jest właśnie y, taki trochę przyczajony i w pewnym momencie rusza do ataku i wtedy te ataki naprawdę robią duże wrażenie.
Jest dynamika, jest dobrze przygotowany, widać to po postawie Kacpra Formeli, choć to dopiero przecież początek tego pojedynku. Na razie tak krąży, krąży wokół swojego przeciwnika Patryk Duński.
Teraz bardzo dobry taki lewy na, na odejściu, świetnie trafił tym prostym Kacper Formela. Na pewno zrobiło na to wrażenie na Patryku Duńskim.
No też bardzo aktywny, tak? Nie ma stania w miejscu. Cały czas obaj zawodnicy w ruchu. Nie ułatwiają oczywiście swoim rywalom zadania celnego ciosu.
Kacper Formela bardzo szybko wrócił do... I jeszcze raz trafia niskim kopnięciem.
Znowu sugeruje Formela, że tu nie było przewinienia, ale jednak Patryk Duński zwija się z bólu.
Oj. Rzeczywiście Formela pokazał, że ten cios nie trafił w ochraniacz, ale teraz sędzia upomniał zawodnika z Gdyni, żeby uważał na te niskie kopnięcia. Formela przeprosił. Znowu zwija się.
No to nie jest dobra sytuacja dla Duńskiego, tak, bo, bo też w pewnym momencie zacznie tracić, myślę, koncentrację. No widzimy, stara się tutaj dojść szybko do dyspozycji. Sędzia tak uspokaja Patryka Duńskiego, żeby się nie śpieszył, że jest pięć minut. Nie ma tutaj sensu reagować za szybko.
Kładzie się teraz przy siatce Patryk Duński właśnie, żeby doprowadzić się z powrotem do porządku. No szkoda, że nam się tak zaczął ten pojedynek, no bo tak jak wspominaliśmy, to jest walka, na którą myślę, że wielu widzów czekało, szczególnie właśnie na ten pojedynek, ponieważ no są to młode talenty, nie dość, że młode talenty, to w dodatku już doświadczone, już dające naprawdę świetne walki. No te, te pojedynki, które wcześniej widzieliśmy obu zawodników, pozwalały nam myśleć, że to dzisiejsze starcie będzie nie tylko obfitowało w świetny poziom techniczny, ale też fajerwerki. No póki co niestety dwa trafienia w krocze i po raz drugi Ka- Patryk Duński dochodzi do siebie i miejmy nadzieję, że za chwilę pojedynek zostanie wznowiony.
Jeszcze ma trochę czasu Patryk Duński, żeby uporać się z tymi problemami. To jest kolejna z zawodowych walk. Potem już tylko Krzysztof Klaczek i w main evencie Piotr Halman. Wracamy. Pierwsza runda. Kacper Formela, Patryk Duński.
Oby już bez przeszkód. Oby zostało już nam tylko czyste M M A do końca tego pojedynku.
Bardzo pewnie walczy póki co Kacper Formela, dobrze wchodzi z tymi kombinacjami, też te niskie kopnięcia wchodzą idealnie w tempo. Naprawdę można być pod dużym wrażeniem tego, co robi póki co zawodnik Piranha Grappling Team.
No jest taka swoboda, tak? Widać, że to jest coś, co się ma albo tego nie ma. To, to, tego trudno akurat na sali wytrenować. Och, teraz jakby wpakował ten prawy cios.
Też ta nietypowa... Jeszcze raz i jeszcze raz. I też widać, że ta nietypowa stu-, te nietypowe ustawienie Kacpra Formeli, właśnie takie rodem z, z karate, nie do końca pasuje Patrykowi Duńskiemu. Jeszcze raz próbował uderzyć tymi kopnięciami. Bardzo duży zasięg ma, ma z tymi kopnięciami niskimi Kacper Formela. Wydaje się, że one nie dojdą celu, ale trafiają. Teraz ładnie odpowiedział Patryk Duński. W końcu zaatakował sam.
No przygotowywał tę akcję, wydaje mi się właśnie. Nastawiał się na to, że przyjmie ten, to kopnięcie i od razu spróbuje trafić bezpośrednio ciosem z prawej ręki.
I teraz znowu.
Skraca dystans. Ale nawet ten wyraz twarzy Kacpra Formeli jest taki, że no zobacz, jestem pewny siebie, wiem co robię, wiem co zrobić, żeby tę walkę pewnie wygrać.
No nie bez powodu.
Oj, świetnie, prawy, wpadł mu pod rękę.
Teraz bardzo dobrze trafia.
Oj, jeszcze jeden, odskakuje głowa Patryka Duńskiego.
Ale nie bez powodu Kacper Formela ma tą, tą ksywkę Machida, bo rzeczywiście jak się patrzy na zawodnika z Gdyni, to ma bardzo... Na, o, świetnie teraz kopnięcie w korpus, potem poprawiony mocnym uderzeniem w głowę i ratuje się Patryk Duński z prowadzeniem, ale mu nie wychodzi Kacper Formela z góry.
O! I są te fajerwerki, na które czekaliśmy, próbuje teraz dobić.
Te... Tak. Teraz próbuje przejść nogi Kacper Formela, jeśli mu uderz, ależ mocne uderzenie!
Ależ trafił niewiarygodnie mocno!
Świetna technika Kacpra Formeli. Widzimy Grzegorz Jakubowski przy, przyczepiony tam do klatki, instruuje swojego zawodnika. Bardzo mocne ciosy Kacpra Formeli trafiły teraz w twarz i w ciało Patra, Patryka Duńskiego.
Jak on to przetrwał?
Oj.
No to jest pytanie chyba za dziesięć punktów, bo no to była bomba bita na takiej pełnej sprężystości ręki, a w zasadzie Duński jakby niewzruszony, no przyjął i, i walczymy dalej. No <laughs> o, to są te akcje, na które ostrzyliśmy sobie apetyty.
Teraz wymiana kopnięć na kopnięcie.
Za wysoko Kacperek krzyczy narożnik Formeli.
Wrócę do tego, co mówiłem, że nawet w tej właśnie postawie Kacpra Formeli widać, widać taki sznyt jak u Lyoto Machidy, lekko tak odchylony do tyłu, taka typowa postawa z karate, ale mało jest zawodników, którzy potrafią to przełożyć na M M A. No Machida zrobił to w idealny sposób, no, potrafił wyłączyć swoj, potrafił wyłączyć całą grę swoich rywali dzięki takiej postawie.
Ale też,
Teraz Kacper Formela zdaje się, że też właśnie dzięki takiej postawie spo-, sprawia bardzo dużo kłopotów rywalom.
ale też umie w defensywie się cofnąć. Wie, kiedy za-, przeciwnik będzie atakował i koniec pierwszej rundy, a ta akcja jednak Kacpra Formeli to myślę, że do wycięcia i pokazywania, jak można z czegoś zrobić coś, no to taki kunszt, absolutnie oryginalność, kreatywność nieprawdopodobna.
W kółko i w kółko.
Ale brawa też wielkie dla Duńskiego, że przetrwał tak trudny moment, tak mocny, wyraźny cios.
Myślę, że kolejne świetne, kolejne znakomite uderzenie i akcja, którą Kacper Formela może dorzucić do swojego highlightu, a on bardzo lubi, bardzo dobrze czuje się z mediami, bardzo lubi też sam pokazywać, można powiedzieć, swoje życie, na przykład właśnie z tego wyjazdu do, do Stanów nakręcił wideoblog, w którym opisywał cały wyjazd naszych zawodników. Naprawdę widać, że ma taki, to jest to, czego czasami brakuje naszym polskim zawodnikom, żeby mieć taki sznyt i w klatce, i poza nią.
Mhm.
Kacper Formela jest takim materiałem na zawodnika, który będzie potrafił się zachować i w trakcie swojego boju, jak i zaraz po wyjściu z nim. Wie, jak, wie, jak grać z kamerą, wie, też potrafi się bardzo dobrze wypowiedzieć, a na, naprawdę nie bez powodu ten zawodnik przez wielu polskich specjalistów jest typowany na tego, na którego trzeba zwracać szczególną uwagę. No i póki co widzimy to w klatce. Potem po pojedynku, jeśli wygra, zobaczymy, czy przed naszą kamerą także będzie tak dobrze się prezentował, jak tutaj w ośmiokątnej klatce.
Mhm. No my wiemy, jak ważny właśnie jest ten kontakt z mediami, umiejętność pokazywania właśnie swoich wyczynów na treningach, na sparingach, na walkach i tak dalej, i tak dalej. Za moment druga runda, Kacper Formela i Patryk Duński. Formela w drodze po trzecie zwycięstwo, bo tak należałoby skwitować tę pierwszą rundę, ale znając nieprzewidywalność M M A, no to nie będziemy tutaj skazywać jeszcze Duńskiego na porażkę, bo to naprawdę bardzo ambitny zawodnik, który chce wygrać.
I jeszcze raz.
Oj, niewiele brakowało, wsadziłby ten prawy, no co nie udało się, raz udało się drugi, Kacper Formela.
Doskonale pracuje na nogach Kacper, naprawdę.
Och, wysokie kopnięcie.
Mimo, że zdaje się, że Duński bardzo dobrze broni tych uderzeń, to te akcje, które wyprowadza Formela, nawet jak pierwszy, drugi cios nie wejdzie, to trzeci dochodzi celu. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak się prezentuje dzisiaj Kacper Formela. Bardzo dobrze stopuje swojego rywala i też tutaj ustanawia dystans w tej walce tymi frontkickami.
I front kicki. No właśnie i Duński zaczyna czuć, że nie ma jak podejść do tego Formeli, tak? Bo albo zaraz mnie tutaj trafi jakiś cios z góry, albo kopnięcie. I to jest ten kłopot, z którym Duński będzie musiał się zmagać.
Tylko pytanie, dlaczego Duński nie stara się w ogóle spro...
Och, świetnie! Prawym prostym bije Duński.
nie, nie stara się w ogóle sprowadzać tej walki do parteru. No póki co dwa zwycięstwa na jego koncie, oba przez poddanie, także, yy, przepraszam, jedno przez poddanie, jedno przez, yy, przez knockout. Dlaczego nie stara się sprowadzać? Trudno powiedzieć.
O! Dzieje się coraz więcej. Slava Republic, gala, która myślę zostanie zapamiętana na długo.
Tak jak mówiliśmy, no to jest ta walka, którą trzeba było czekać i też po reakcjach publiczności myślę, że najwięcej emocji wzbudza ten pojedynek. Mamy dużo kibiców Patryka, mamy dużo kibiców Kacpra i rzeczywiście i emocje są w klatce i poza nią. A i teraz ładnie doskoczył Patryk Duński. Przepraszam, bo chyba tam otwarta rękawica i mógł zahaczyć o oko Kacpra Formeli, ale już, już wszystko wraca do normy i bijemy się dalej, nic się na szczęście Kacprowi nie stało.
Mhm, tak, tak, zgadza się. O!
Teraz bardzo dobra odpowiedź na ten długi prawy Patryka Duńskiego. Odpowiada Kacper Formela dwoma ciosami, które dochodzą celu.
To jest ta umiejętność emancypacji, przeczytania właśnie przeciwnika, tak? Wiem, że zaatakuje tak, przyjmuje i od razu kontratak. Niebezpiecznie, szalenie niebezpiecznie jest Kacper Formela.
Ale zupełnie no nie, nie boi się, tak? Tak utytułowanego rywala Duński.
Ba- bardzo dobrze, no też bardziej doświadczony, tak myślę, że nie ma się w czego absolutnie wstydzić Patryk Duński, bo jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale o jest!
O, ależ teraz szczęka odskoczyła po bombowym ataku Formeli.
I chyba nos też, bo wi widzimy, że dwa razy tam coś poprawiał sobie Ka y, pa Patryk Duński, boję się, znaczy boję się, <laughs> na szczęście dla Kacpra Formeli, y, to on mogło coś, mogło coś strzelić w tym nosie.
Tak, tak. Nie no, to była taka bomba, że naprawdę ta głowa odskoczyła bardzo solidnie.
I jeszcze zaraz poprawione drugim też widzimy, że pod lewym okiem tam już zaczyna rosnąć trochę siniak Patryka Duńskiego. No musi, musi zmienić ten game, game plan Patryk Duński, no bo to nie zaprowadzi go do zwycięstwa.
Jak
Ja myślę, że tutaj powinien jak najszybciej poszukać sprowadzenia i tam pracować nad tym, aby uzbierać punkciki na kartach punktowych. Teraz bardzo ciekawą akcją chciał zakończyć Kacper Formela, ale chyba trochę pchany był ten cios i ostatecznie
troszkę brakowało dynamiki, tak, ale jak tak dalej pójdzie, to Patryk Duński zyska pseudonim Granite Chin, bo naprawdę przyjmuje ciosy, nic sobie z tego nie robiąc. Kopnięcia.
bardzo fajnie zmienia też płaszczyznę Kacper Formela, ale znowu teraz musi uważać, bo jednak no, cały czas Patryk Duński jest w pojedynku.
Jest niebezpieczny, tak? Te ciosy, zwłaszcza z prawej ręki, mogą narobić sporo hałasu.
Teraz bardzo takim obszernym prawym przestrzelił Formela,
Za, za, za obszerny właśnie był ten cios, bo przygotował sobie to wszystko lewą ręką Kacper Formela.
ale za to naprawił dwoma prostymi. Ładne kopnięcie na korpus, nieco wybronił to Patryk Duński, ale tam zahaczyło także o kiszki Patryka Duńskiego.
Takie walki to my lubimy, kiedy cały czas coś się dzieje. Jeszcze jeden prawy, ale właśnie brakuje już trochę dynamiki u Kacpra Formeli.
Aj, świetny. Ja myślę, że bardzo dużo, bardzo dużo siły wsadził w te pierwsze dwie rundy, bo te ciosy widzimy, że wyprowadza naprawdę z ogromną siłą i to, to zabiera też paliwo. Znaczy my tu, my tu zaczę, zaczęliśmy marudzić na to tempo, no ale to cały czas jest bardzo wysokie tempo, tylko po prostu jest wolniejsze niż to, co widzieliśmy w pierwszych pięciu minutach.
Oczywiście, to nie, nie ma się do czego do, doczepić, tak?
Oj, nareszcie Patryk Duński stara się sprowadzić, ale świetnie zostawił rękę, rękę Kacper Formela i nie, po, nie pozwolił na to sprowadzenie.
Nie pozwolił. No kto wie, czy tutaj nie przyznamy bonusa za najlepszą walkę gali obu zawodnikom, ale oczywiście dajmy sobie jeszcze czas, bo to co najważniejsze dopiero przed nami.
Jedno jest pewne, no ten, te trzy najważniejsze pojedynki Kacper Formela i Patryk Duński otwierają nam w niezwykle widowiskowy i naprawdę bardzo techniczny sposób.
No to jest w zasadzie takie wyważenie drzwi do tego najważniejszego dania gali Slava Republic.
Bardzo mocny cios teraz wszedł, ześliznął się tam gdzieś po szczęce, ale i tak odczuł to Patryk Duński. Jeszcze raz, prawy na prawy.
Prosty na prosty. Oleż trafił tym prawym, wyciągnął go teraz!
Teraz odpowiedział Duński.
<laughs> Niewiarygodnie.
Nie wiem, czy Państwo słyszą te dźwięki, ale, ale no my tutaj naprawdę przecieramy uszy ze zdumienia, kiedy te ciosy trafiają.
Jeszcze jeden. Boli, boli.
Ambicja niespotykana.
Nie przebierają w środku.
Jak tu nie cenić tego Patryka Duńskiego, no kiedy on wchodzi i naprawdę sto dwadzieścia procent normy wyrabia.
Bardzo mądrze walczy całą walkę Kacper Formela, bo co prawda oddaje Patrykowi Duńskiemu środek oktagonu, ale nie pozwala w żaden sposób na to, żeby on dominował. Cały czas to Kacper Formela jest tym, który wyprowadza akcję, kombinację, to jest ten, który atakuje. Duński co najwyżej odpowiada, także no, moim zdaniem dwie rundy zdecydowanie na korzyść Kacpra Formeli. I teraz ostatnie pięć minut ma Patryk Duński na to, żeby zakończyć ten pojedynek przed czasem, bo na kartach punktowych nie będzie w stanie.
Nie może być innej punktacji prowadzenie Kacpra Formeli, ale poziom tego pojedynku to jest to, na co mogliśmy liczyć. Absolutnie nie. Jesteśmy rozczarowani. Myślę, że nikt nie jest. No bo to jest ta też nieszablonowość w walce. Kacper Formela, wiemy jakie ma atuty, ale Patryk Duński cały czas pozostaje w grze. Nawet jeżeli ma te kryzysowe momenty, to jednak cały czas chce Formelę postraszyć.
To prawda, zobaczymy, jak właśnie trudy pojedynku stoczyli, jak trudy pojedynku znieśli ci zawodnicy. No myślę, że w końcu musi to się pojawić w, Patry- w ciele Patryka Duńskiego. Te wszystkie ciosy muszą, muszą znaleźć swój oddźwięk w jego, w jego postawie, no bo niemożliwe, żeby przyjmować przez dziesięć minut tyle uderzeń i żeby wyjść do trzeciej rundy dalej w tak dobrej formie jak wcześniej.
No nie mów hop, <laughs> ja bym się nie zdziwił.
Byłbym zdumiony, ale no to też by było cudowne.
<laughs>
My uwielbiamy tak w M M A, uwielbiamy zwroty akcji. Każdy, dzisiaj już jeden mieliśmy tak naprawdę pojedynek, w którym wszystko zmieniło w ciągu się pięciu sekund. Zmienił się wynik tego werdyktu. Ostatnia runda i panowie, no zakończcie to, to świetne show jeszcze lepszymi pięcioma minutami.
W gotowości rozpoczynamy. Kacper Formela i Patryk Duński. Ostatnie starcie świetnej walki. A tu karta jest jeszcze cały czas otwarta. No ta najciekawsza historia może zostać zapisana w trzecim starciu. A jeśli nie, to wszystkim zadecydują sędziowie, którzy na razie no, mają relatywnie łatwą robotę. Nieprzygotowany atak Duńskiego.
Tego pewnie nie widać w kamerach, ale mamy bardzo fajny, fajny widok na takie okienka, które tutaj są w górnej części sali. Tam jest miejsce, w którym się rozgrzewają zawodnicy i tam plejada polskich zawodników, właśnie ci, którzy niedługo mają walki, stoją i obserwują pojedynek swojego kolegi. Moglibyśmy wymienić prawie cały Mighty Bulls Gdynia i Pirania, która obserwuje, jak Kacper Formela radzi sobie z tą walką.
No nie ma się co dziwić, że każdy chce zobaczyć dwóch tak utalentowanych zawodników w akcji. Ach, przygotował prawą, dokłada lewą. I kopnięcie.
I jeszcze raz.
Góra, dół, no wszystko w zasadzie co można, to nam prezentuje Kacper Formela.
Nie pozwala tak naprawdę Kacper Formela odpocząć Patrykowi Duńskiemu w takim podejściu do walki, bo gdy tylko na przykład zaczyna atakować na górę, to za chwilę idą ciosy na dół.
Odczuł teraz ten atak ewidentnie.
Tak, i jeszcze jeden. I odwraca się plecami Patryk Duński, chce się uratować teraz z prowadzeniem.
No i zobaczmy.
Dobrze dopycha Kacpra Formelę do siatki, ale jest ewidentnie zraniony.
Zatańczył na nogach Patryk Duński. To był sygnał, żeby zerwać się od razu błyskawicznie z kolejnym próbą i tak zrobił Kacper Formela, ale uspokoił to troszkę Duński.
Odpycha teraz głowę rywala i atakuje takimi krótkimi łokciami. To bardzo fajny, fajna broń w tym klinczu. Teraz zapiął tajski klincz i wyprowadził kolano Kacper Formela i kolejny cios ląduje na głowie Patryka Duńskiego.
Ależ teraz! No to była koncertowa akcja, no teraz chyba!
I jeszcze raz! Teraz Kacper Formela powinien ruszyć, no bo widać, że zawodnik z Iławy naprawdę jest mocno wzruszony.
Ależ twardy jest Duński. Myślę, że sercem do walki to mógłby obdzielić jeszcze co najmniej kilku zawodników M M A. Jeszcze jeden. Ależ trafia!
Ale potężne ciosy lecą, no jak stoi Patryk Duński, ja tego nie potrafię zrozumieć. Jak można przyjąć tyle ciosów jeszcze?
Powiedzieć, że ma wytrzymałą głowę Duński, to nic nie powiedzieć. Och!
Jeszcze piękny spinning back fist prosto w szczękę Duńskiego, no. Słyszymy, jak stopuje jednak Grzegorz Jakubowski swojego zawodnika, mówi, że nie ma... Pamiętajcie, to nie jest koniec walki, nie może sobie pozwolić na pełną swobodę.
Ale zwróć uwagę, jak już garda Duńskiego jest nieszczelna. On wcześniej potrafił te ręce trzymać wysoko, teraz w takich trudnych momentach spięcia nie ma już takiej defensywy, nie ma już szczelności w obronie. Bezpośrednio prawym chciał jeszcze Duński zaatakować. Weź się w garść, krzyczy narożnik.
A i teraz przestrzelił, ale słyszymy, jak wylądowało na żebrach to kopnięcie Duńskiego, przewraca!
I sprowadza.
Przewraca Patryk Duński, no i ma teraz szansę na zakończenie tego pojedynku. Oby Kacper Formela nie popełnił tego samego błędu, co na Mistrzostwach Świata amatorskiego M M A. Tam też wygrywał cały pojedynek i w ostatnich sekundach dał się poddać. Czy przypomni mu się ta historia jeszcze dzisiejszego wieczora?
Trafił. Nieprzyjemnie bardzo.
Wstaje Kacper Formela, trzyma ręce na macie, żeby nie mógł go Patryk Duński atakować kolanami.
Czasu coraz mniej, no zerwał się z tym kolanem bardzo mocno.
Dobrze, bardzo.
Ależ wrócił do gry w sposób nieprawdopodobny Patryk Duński.
Teraz no Patryk Duński musi za wszelką cenę, myślę, jeszcze raz spróbować sprowadzić swojego rywala, bo póki co może atakować go tylko w ciało. Teraz wstaje Kacper Formela i stara się uciekać. Dobrze, dobrze, ucieka Kacper Formela, odwraca. Był moment na kolano, ale nie zdążył.
Prawy!
Dobrze.
Jak on to znosi? No teraz poszli prawy na prawy, to są zawsze bardzo niebezpieczne wymiany, jeszcze kolano.
Teraz latające kolano. Ostatnie minuty tego pojedynku, ostatnie chwile tego starcia.
Zmęczony jest Patryk Duński, ale no nie ma się co dziwić.
czternaście sekund do końca pojedynku.
Chce już chyba obskoczyć Kacper Formela swojego przeciwnika.
Jeszcze raz mocny cios na koniec.
Ależ pojedynek, no to jest naprawdę wisienka na torcie tej gali.
Lub też zapowiedź tego, co zobaczymy w dwóch najbliższych pojedynkach. To
<laughs> No to byłoby dopiero coś, gdybyśmy tak zaczęli jeszcze te emocje jak u Hitchcocka, tak? Zaczynamy od trzęsienia ziemi, a potem to jeszcze lepiej.
bardzo, do, bardzo tak!
I teraz jest już chyba na wykończeniu Duński, cała lawina ciosów.
Powala w ostatniej sekundzie! Ostatnie sekundy na wyskoczenie tego pojedynku. Wypadła gdzieś tam chyba szczęka Patryka Duńskiego.
Przetrwa czy nie przetrwa dziesięć sekund, ale zrywa teraz wszystkie siły, ależ kolano!
Ostatnie teraz potężny cios! I przerywa walkę Tomasz Bronder!
Koniec!
Co to było? Jaka kanonada ciosów Kacpra Formeli!
Nieprawdopodobny bój, ale widowisko, ale show! Kacper Formela, Slava Republika, no niewiarygodny jest ten zawodnik, ależ poobijany Patryk Duński.
Co, jaki zryw na ostatnie chwile tej walki, naprawdę.
No nie można było sobie wyobrazić lepszego zakończenia. No dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o poziom dramaturgii, emocji, widowiska, wszystkiego. Patryk Duński przegrywa, a Kacper Formela po raz trzeci triumfuje i udowadnia chyba wszystkim. No to jest taki statement, jak mawiają Anglicy, jestem tutaj i naprawdę będę się liczył w najpoważniejszych rywalizacjach w tej kategorii wagowej. A tutaj e, trwają zabiegi, bo myślę, że mocno porozbijany Patryk Duński, bo ta końcówka była oszałamiająca ze strony Formeli.
Grzegorz Jakubowski krzyczał do Kacpra Formeli chwilę wcześniej, że ma pamiętać, że to nie koniec pojedynku. Ma się nie podpalać, ale kiedy tylko poczuł krew Kacper Formela, no to to, że on miał tyle sił jeszcze pod koniec tego pojedynku, to świadczy tylko o klasie tego zawodnika. No, rzucił wszystko, co miał i po prostu zniszczył Kacpra, zniszczył Patryka Duńskiego w tych ostatnich sekundach. No świetnie się bronił Patryk Duński. Nie wiem, czy ktoś policzy, ile ciosów spadło, mocnych ciosów spadło na głowę zawodnika z Iławy, ale no naprawdę ich było dziesiątki, jak nie, jak nie powyżej setki, ale już tej ostatniej nawałnicy nie dał rady przetrzymać.
No zasłużył naprawdę na wyróżnienie Patryk Duński. Teraz lekarze tutaj próbują doprowadzić Patryka Duńskiego.
Widzimy zawiedziony mocno Duński, ale naprawdę może być z siebie dumny. Zresztą teraz Kacper Formela oddaje szacunek przeciwnikowi, bo o ile jestem zachwycony występem Kacpra Formeli i tego, jak świetnie sobie radził, po prostu zmieniał płaszczyzny uderzeń, naprawdę wyglądał doskonale, trafiał niezliczoną ilością ciosów, kombinacje wyprowadzał doskonale, no to trzeba oddać Patrykowi Duńskiemu, że to, co on przetrzymał w tej walce, to nie jeden zawodnik może mu pozazdrościć.
No do wielkiej wojny trzeba dwóch wojowników. Jeden wojownik nie jest w stanie stworzyć takiego widowiska. Kacper Formela na razie bohater gali. Posłuchajmy.
Dziękuję wszystkim moim kibicom, że przyszliście na tą walkę. Naprawdę to jest wielki dla mnie doping. Dziękuję! Os!